Cześć, witam was bardzo serdecznie w dwudziestu dwóch ciekawostkach o Bardzie. Bard jest gwiezdnym bytem, który stworzył swoją cielesną formę, by móc ingerować w świat fizyczny. Jest jedną z nielicznych postaci, które nie mówią nic w grze. Bard porozumiewa się poprzez system dźwięków zależny od ilości mipów, które za nim podążają. Instrumenty używane przy nagrywaniu głosu Barda to róg alpejski, egipski flet, fortepian, syntezator zebra i wiele fletów oraz dzwonków czy gongów tybetańskich. Wszystko to, by nadać Bardowi klimat, jakbyśmy grali kimś nie z tego świata. Barda imię nie jest prawdziwe, nazywają go tak ludzie, którzy opowiadają o nim baśnie. Jest on opisywany także jako widmowy łagabunda czy wielki opiekun. Bard nie jest ani dobry, ani zły. Jego celem jest utrzymanie równowagi na świecie, więc jeśli musi zrobić coś bardzo złego, aby ją utrzymać, to zrobi to. Bard działa w różnych wymiarach i może zrobić coś nawet kilka tysięcy lat w przeszłości, aby naprawić teraźniejszość. Prawdziwa moc Barda nie jest znana, jednak można ją porównać do mocy Xeratha czy Syndry. Mimo że jest on nieśmiertelnym duchem, może on zostać wygnany przy pomocy bardzo silnej magii. Cielesna forma Barda to nieskładnie złożone ciało. Zamiast nóg ma kołki, ręce trzymają się na szwach, a maska służy za jego twarz. W czasie animacji śmierci widać doskonale, jak duch opuszcza ciało, które następnie składa się w dziwaczny sposób, jak pozbawiony życia kostium. Instrument, na jakim gra Bard, nazywa się medium. Zielona kula widoczna na tym instrumencie jest kluczem do harmonii, rozdzielającym warstwy rzeczywistości i tworzącym przejścia do innych światów. Bard posługuje się specyficznym, sekretnym językiem. Jego mowa jest zniekształcona dla osób, które nie są godne go usłyszeć, oraz dlatego, że byt mógłby przez przypadek opowiedzieć o przyszłości, co mogłoby wywołać potworny chaos na świecie. W trailerze Bard nie przybył na pomoc mieszkańcom zaatakowanej wioski. Pojawił się tam tylko ze względu na użycie potężnego artefaktu, który Bard musiał odebrać. Mędrzec używający mocy artefaktu z trailera miał na imię Hamlet i przypomina on przywoływacza z pierwszych wątków historycznych Lola. Mipy podążające za Bardem są przyciągnięte jego mocą, jednak mogą one żyć samodzielnie bez pomocy Barda. Bard nie jest związany z żadnymi wydarzeniami takimi jak upadek Shurimy czy Shadow Isles, jednak mógł je widzieć czy nawet interweniować w ich czasie. Moce Zileana i Ekko wzburzają w Bardzie wątpliwości, ponieważ tak jak on mogą zmieniać rzeczywistość. Bard był pierwszym bohaterem wydanym w dwa tysiące piętnastym roku i jest to jedna z postaci wydanych w roku mitów razem z Kindred czy Tahm Kenchem.
Bard jest jedną z postaci, która może się skalować w nieskończoność w grze. Jest to także pierwsza postać, która może nakładać efekty kontroli tłumu na smoka czy barona dzięki swojemu ultowi. Początkowo jego umiejętności opierały się na utrzymywaniu pewnego rytmu, jednak zostało to uproszczone do zwykłych mechanizmów, które widzimy teraz. Barda nadejście zwiastowały symbole na mapie Summoner's Rift. Nazwa postaci została jednak odkryta jeszcze wcześniej w plikach gry. Oryginalnie Bard miał być muzycznym bohaterem. Zestaw jego umiejętności jednak przeszedł ogromne zmiany. Jego Q strzelało trzema falami, które po trafieniu wszystkich ogłuszały przeciwnika. Inna umiejętność polegała na wytworzeniu ogromnej fali dźwięku uciszającej przeciwników na pięć sekund. Miała mieć ona rozmiary ulta Panteona i poruszać się w bardzo powolnym tempie. Wygląd Barda jest inspirowany filmem Księżniczka Mononoke i Spirited Away w Krainie Bogów. Mipy na przykład przypominają Kodamy. Bard z prastarej Kniei przypomina bestię z serialu animowanego Za bramą ogrodu. Śnieżny Bard to była jedna z propozycji fanów na skórkę do Barda. Początkowo portal w tej skórce miał być kominem, gdy z którego Bard wyszedł, to miał być osmolony. W tej skórce mipy zostały zamienione na pingwiny. Na koniec zostawiam was z kilkoma grafikami z wczesnych prac nad Bardem. Jeśli ten film wam się spodobał, to pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę. Dziękuję za obejrzenie i na razie.